Siemanko, witajcie w kolejnym odcineczku Prosektorium Profesora. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam układ napędowy z Focusa elektrycznego. Tak jest, dokładnie z auta marki Ford Focus Electric. Były to samochody produkowane od roku dwa tysiące jedenastego do roku dwa tysiące osiemnastego. O mocy silnika, a ma tam jeden silnik elektryczny, sto czterdzieści koni mechanicznych i momencie obrotowym dostępnym, no właśnie, dostępnym od samego początku, bo to elektryk, i momencie dwieście czterdzieści pięć newtonometrów. Za chwilę pokażę Wam, jak rozbrajałem silnik, jak udało mi się go rozebrać, co tam było w środku. A uwierzcie mi, że było tam mało rzeczy. Szokująco mało elementów było w środku tego silnika. Bardzo podobnie do tematu, który niedawno Wam pokazywałem, czyli E C V T Toyoty, to tutaj jest jeszcze mniej rzeczy. Dlatego pokażę Wam jeszcze kompresor od klimatyzacji, który mam rozebrany. Powiem Wam co nieco na temat teorii, jak to urządzenie działa. Zapraszam do oglądania. Spójrzcie, pierwsze wrażenie. Tu nic nie ma. To jest jakieś koło zębate. Tutaj jakieś dwa koła zębate.
I to wszystko. Trochę oleju zostało. Patrzcie, ile silikonu fabrycznie. No, silikon musi być, patrzcie, wy czepiacie się mechaników, mówicie, że druciarze, że dają silikon. To co, w fabryce też druciarze? Czasami trzeba dać troszeczkę silikoniku. Nic tu nie ma. To jest selektor, który jest tylko mechanicznie połączony z tym pozycjonerem. On pokazuje komputerowi, jaka jest pozycja selektora. Tutaj jest nic innego niż blokada parkingowa, która na tych dwóch trzpieniach siedzi, tylko że o, sprężynka uciekła. Tylko że teraz przy demontażu się to po prostu rozleciało. Zaraz to całkowicie rozbiorę. I to wszystko. Tutaj nic, tutaj nic nie ma. To prawdopodobnie jest mechanizm różnicowy. Zaraz do końca to rozbiorę i pokażę, co tam jest dalej. Być może też zobaczymy kawałek silnika. Patrzcie tutaj, patrzcie, jakie potężne łożysko. Jakie wielkie kulki. Jaki wielki pierścień zabezpieczający. W środku jakie łożyska wałeczkowe. Pięknie. Dobra, rozbieramy to dalej. Spójrzcie, jaka konstrukcja. Podnośnik, rura. I to wszystko po to, żeby wyciągnąć ten wirnik. Wirnik jest namagnesowany, jak się domyślacie. Patrzcie, kombinerki się do niego trzymają. Jak na filmach. Hyhy.
Terminator by się do niego przykleił, T tysiąc. O, nie mogę oderwać kombin-, kombinerek. W każdym razie ciężko jest to wyjąć, więc skonstruowałem taki, taką konstrukcję. Skonstruowałem konstrukcję. Trzymało się to wszystko na tej śrubie ósemeczce. No i jakoś się udało. Nieważne, że to było głupie. Ważne, że zadziałało. I teraz mogę bezpiecznie omówić Wam konstrukcję całego silnika. Moi mili, teraz troszeczkę teorii na początek. Bardzo mi przykro, ale nie będę robił kartkówki. Więc mamy do czynienia z układem napędowym Ford Focus elektryczny. Spójrzcie, jakie to jest proste. Na przedniej osi jest zamontowany po prostu silnik z przekładnią, z jednym biegiem oraz mechanizmem różnicowym otwartym. Zaraz sobie zobaczycie, jak to jest zbudowane. Natomiast na tylnej osi też zajmuje trochę bagażnika zespół baterii. Baterie do roku dwa tysiące siedemnastego to były dwadzieścia dwie kilowatogodziny, natomiast od roku dwa tysiące siedemnastego, czyli w sumie przez dwa lata, montowali baterię trzydzieści trzy czy coś takiego kilowatogodzin, że starczało na przejechanie stu osiemdziesięciu pięciu kilometrów, natomiast na tej poprzedniej wersji tam koło stu dwudziestu kilometrów dało się zrobić. Jakie to ma bajery taki pojazd? Co on tam ma w wyposażeniu? Klimatyzacja, jest to sprężarka zasilana oczywiście napięciem wysokim. Wspomaganie jest elektryczne, serwo hamulcowe, jest tam pompa wakuum, która daje podciśnienie do normalnego, zwykłego serwa hamulcowego. Natomiast ciepełko, i tu jest ciekawostka, ciepełko w tym samochodzie to jest tak zwany zespół inteligentnego chłodzenia, który miesza sobie tym płynem, który ma chłodzić, a czasami musi też grzać baterię. Tu w inteligentny sposób płyn jest przepompowywany z układu chłodzenia baterii do chłodnic lub do ogrzewania wnętrza, tak żeby tracić jak najmniej energii, tracić jak najmniej ciepła. Także w tym samochodzie całkiem to zaawansowany system. Z informacji, które znalazłem w internecie, to, yy, oprócz Wikipedii, koszt przejechania stu kilometrów takim pojazdem to od dziesięciu do piętnastu złotych. To zależy, jak się jedzie i tak dalej, w jakiej taryfie tankujemy prąd i tak dalej. Prędkość maksymalna sto trzydzieści pięć kilometrów na godzinę. I tu zastanówmy się, O co chodzi? W T F, W T F. sto czterdzieści koni mechanicznych, waży tysiąc sześćset kilogramów ten pojazd, ale prędkość maksymalna tylko sto trzydzieści pięć kilometrów. O co tutaj chodzi? Dlaczego tak dziwnie to jest zrobione? Muszę Wam wytłumaczyć, <clears throat> na czym polega różnica właśnie między takim elektrycznym napędem a napędem spalinowym, takie jakie mam na co dzień. Otóż wyobraźcie sobie w silniku spalinowym, kiedy macie sto koni mechanicznych tej mocy maksymalnej, no to możecie sobie taki wrzucić bieg, jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, gaz w podłogę i ciśniemy, póki się nie przegrzeje, póki się nie rozleci. A tutaj jest taki myk w tych samochodach elektrycznych, że ta moc, którą oni podają maksymalną, to jest taka, takie troszeczkę oszustwo, bo my z tej mocy nie możemy korzystać cały czas, bo to byłoby zbyt piękne. Kiedybyśmy używali tych stu czterdziestu koni mechanicznych non-stop, to coś by się przegrzało, bateria by nie wytrzymała, by się rozleciała, by przegrzała się, niestety. Krótkotrwale można tej mocy maksymalnej użyć, ale wiecie, co by wtedy było? Gdyby to właśnie, bo to jest ograniczone elektronicznie, gdyby to nie było ograniczone, byłoby tak, że się rozpędzamy but w podłogę, jedziemy sto trzydzieści, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, mija chwilka, mija chwilka i komputer widzi, że zaczyna się przegrzewać bateria i nagle za-, zacząłby odejmować tę moc. I mielibyśmy taki efekt, że się rozpędzamy i po chwili zaczynamy zwalniać. Dlatego jest po prostu ustawiona prędkość sto trzydzieści pięć. Jest to prędkość, z którą możemy tym samochodem jechać cały czas i nic nie wybuchnie. Generalnie reasumując, ogranicza nas po prostu sama technologia, czyli baterie oraz sterowanie, w ogóle przekazywanie tego prądu z baterii do silnika elektrycznego, bo to są średnice przewodów elektrycznych, samo sterowanie tranzystoryjne, takie rzeczy, to wszystko musi wytrzymywać i jeśli chcemy przez dłuższy czas mocno obciążać taki układ, wszystko musi być dużo mocniejsze, grubsze i bardziej masywne. Stąd wiadomo, ekonomia i takie oto dziwne ograniczenia. Także ta moc maksymalna, którą mamy, te sto czterdzieści trzy konie czy coś tam, jest taka umowna i tak naprawdę możemy z niej korzystać chwilowo tak naprawdę. Spójrzcie teraz, z jakich elementów jest zbudowany cały układ napędowy i tak naprawdę tutaj nic nie ma. Nie mam do tego silnika półosi napędowych, ale możecie sobie wyobrazić, jak te półosie wyglądają. Zobaczcie, to jest wirnik silnika elektrycznego, natomiast tutaj jest stojan silnika. Patrzcie, ile miedzi. Sezon na katalizatory się skończył, teraz będziemy wycinać klientom miedziankę. Także tutaj siedział ten wirnik, naprawdę tu jest potężny magnes. Spójrzcie, spróbuję to oderwać, ale Jest bardzo ciężko. I teraz patrzcie, jak jest realizowane przełożenie. Tak jak wspomniałem wcześniej, jest tutaj tylko jeden, tylko jeden bieg, czyli silnik jest na stałe zapięty z układem napędowym. Silnik z półosiami przez te przełożenia, przez te koła zębate i przez dyferencjał jest połączony cały czas. Nie ma żadnego sprzęgła, nie ma w tym samochodzie luzu, nie ma czegoś takiego jak luz. Jedyne co jest takie znamienne, no, nie dam rady tego oderwać. Matko i córko, nie oderwę. Chciałem wam dyferencjał pokazać. Patrzcie. Tutaj mamy otwarty dyferencjał w tej obudowie i półosie wchodzą, jedna wchodzi przez tę obudowę, tutaj mamy uszczelniacz, wchodzi półoś. Zobaczcie, ona przechodzi przez cały silnik. Tutaj mamy w wirniku taki otwór, więc tędy sobie półośka spokojnie przechodzi prosto do dyfra. Natomiast z drugiej strony, zobaczcie, tutaj mamy wyjście, wchodzi półoś druga. Jedyne co tutaj mamy, oprócz tego jednego przełożenia, w co możemy ingerować, w co może ingerować kierowca, to blokada parkingowa, czyli patrzcie, bardzo podobnie do tego, jak to było zrobione w Toyocie, w E C V T. Wszystko bardzo proste. Łożyska, zobaczcie, jakie potężne łożyska, ogromne, mocarne łożyska. Jedyny czujnik w całym tym urządzeniu, jedyny, no może nie jedyny, bo będą dwa czujniki. Zobaczcie, tutaj jest czujnik pozycji silnika, czyli on mierzy prędkość obrotową, kierunek obrotów i pozycję tego wirnika. Natomiast tutaj w tych uzwojeniach, w tym stojanie, zobaczcie, są takie czujniki. Są to czujniki temperatury stojana. Sterownik kontroluje, aby ten stojan się nie przegrzewał. Generalnie cała ta konstrukcja jest bajecznie, jest po prostu bajecznie prosta. Zwykłe, najzwyklejsze, proste przełożenie. Obroty silnika są mocno zredukowane, czyli silnik tutaj wychodzi tym, tym wielowypustem, tym kołem zębatym. Patrzcie, jest redukowany przez ten zespół kół zębatych. Zaraz Wam to pokażę. W taki sposób, natomiast tutaj tym małym kółkiem już napędza tutaj, o, nie z tej strony, tutaj przenosi napęd na mechanizm różnicowy. Tak, także patrzcie, jak mocno, jak mocno jest to, jak mocno jest to redukowane. Z małego kółka na duże kółko, potem z dużego kółka znowu na małe i na duże. Także bardzo duża redukcja obrotów. Nie wiem, ile to jest, trzeba by było pomierzyć średnicę i wtedy byłoby wiadomo. Nie ma to większego dla nas w tej chwili znaczenia. Przede wszystkim prostota. Patrzcie, zwykłe kulkowe, znaczy zwykłe, potężne kulkowe łożyska.
Ten wirnik na pewno obraca się z dużą prędkością. Teraz zgaduję, no na pewno okolice dziesięć tysięcy obrotów na minutę, co najmniej, przy takim zredukowaniu. Także łożyska też muszą być wysokoobrotowe i odporne na duże obciążenia. Wirnik ma dużą masę. Sam wirnik waży, myślę, że z piętnaście dwadzieścia kilogramów. Tutaj zobaczcie, klasycznie poduszka silnika, to jak w klasycznym spalinowym Fordziku. Może nawet pasuje od jakiegoś, hehe, numer jest nieczytelny, ale bym Wam podał. Byście sobie do jeden sześć T D C I dobrali od elektrycznego. Zobaczcie teraz to urządzenie, jest to tak zwany falownik. To urządzenie steruje tym oto tutaj silnikiem. I patrzcie, ono jest mocowane właśnie na silniku elektrycznym. I tutaj takimi śrubkami są przykręcone konektory, połączone właśnie z tymi konektorami tutaj na silniku. I też zwróćcie uwagę, jakie to są wszystko masywne, masywne, grube styki. Są tam w środku jakieś elementy elektroniczne, jakieś kondensatory, superkondensatory, inne pierdoły. Nie ma sensu tego rozbierać, ponieważ nie jestem specjalistą od elektroniki, więc pewnie nagadałbym Wam jakichś głupot, a nie ma to dla nas tak naprawdę większego znaczenia. Co jest istotne w przypadku budowy samochodów elektrycznych? Często jest tak, że jeśli chodzi o budowanie elektryka, to koszt sterowania silnikiem bywa taki sam, a nawet większy niż sam silnik elektryczny. Tak samo koszt baterii też jest dużo większy niż sam silnik elektryczny. Jak sobie wejdziecie na Allegro, nawet popatrzycie, kompletne silniki elektryczne można je kupić za grosze, a ze sterowaniem już jest dużo, już jest dużo gorzej. Tu już płaci się za wiedzę, którą ktoś użył do zbudowania takiego urządzenia, żeby to działało. Teraz jeszcze na koniec taka ciekawostka, jest to kompresor klimatyzacji. Zobaczcie, ten kompresor jest w pełni elektryczny. Tutaj nawet przez ten otwór widać kawałek uzwojenia stojana. Oprócz tego, że jakiś brud tutaj się dostał do środka, to zobaczcie na jego budowę wewnętrzną. Poznajecie? <laughs> Pamiętacie mój filmik z kompresora G sześćdziesiąt z Volkswagena? Ja tam wspomniałem, że nie stosuje się już kompresorów tego typu w samochodach. Oczywiście byłem w błędzie, ponieważ te kompresory stosuje się właśnie do klimatyzacji, natomiast nie stosuje się ich faktycznie, jeśli chodzi o doładowanie silnika, doładowanie silnika spalinowego. Natomiast w klimatyzacji jak najbardziej spotkacie, szczególnie w kompresorach elektrycznych. Co jest warte zauważenia, patrzcie, dokładność, dokładność wykonania i patrzcie, tutaj Mimośrodowość tego urządzenia jest realizowana przez takie tutaj śmieszne pierścionki i tutaj takie łożysko mimośrodowe i mimośrodowy wał. Co jest ważne w tych kompresorach, jeśli macie do czynienia z takim kompresorem tego typu, czyli elektrycznym w samochodzie hybrydowym, czy też w samochodzie elektrycznym, pamiętajcie o tym, że do tego układu klimatyzacji idzie inny olej, inny olej. Jest to olej tak zwany obojętny elektrycznie, to jest bardzo ważne, bo jeśli zalejecie tu zwykły olej, sterownik może zauważyć jakieś drobne przebicie tutaj w układzie i wyłączy układ klimatyzacji. Zalejecie, nic się nie zatrze, nie rozsypie się na kawałki, po prostu sterownik wyłączy klimatyzację, jeśli użyjecie złego oleju. No tak samo się dzieje też, jeśli coś faktycznie się przytrze, będą jakieś opiłki czy coś innego. Jeśli sterownik zmierzy oporność tutaj wewnętrzną i wyjdzie, że coś robi, generuje zwarcie, wyłącza taką klimatyzację. Kochani, to już koniec dzisiejszego odcineczka. To w sumie taki krótki odcinek prosektorium, bo w sumie nie ma tu o czym mówić. Tak naprawdę tych elementów w środku jest dosłownie kilka. Można je policzyć na palcach jednej ręki, albo może w sumie i, i nawet nie na palcach jednej ręki. Nie no, w sumie na śrubki jakbyśmy to porozdzielali, to byłoby więcej tych rzeczy. W każdym razie dziękuję dla Pawła z Autocentrum Ząbki za to, że mi udostępnił. My z Pawłem się poznaliśmy na zlocie samochodów elektrycznych w Ząbkach w zeszłym... Nie, to w tym roku. <laughs> Miałem powiedzieć, że w zeszłym roku. Nie no, może jeszcze w tym roku opublikuję ten filmik. Mam nadzieję. Także dzięki, Paweł, za podrzucenie mi tego. Niestety zobowiązałem się, że oddam te wszystkie graty. Pewnie będą gdzieś krążyć na jakichś innych zlotach elektrycznych. Jak Paweł będzie się wystawiał, to Wam będzie pokazywał ten silnik rozebrany, jak jest w środku. Tego wirnika nie będę wkładał do środka, bo naprawdę wyjęcie tego wymaga wysiłku fizycznego dosyć poważnego i troszeczkę kombinowania. Mam nadzieję, że powiedziałem jakieś przydatne informacje na temat samochodu elektrycznego. Czy jest fajny, czy nie fajny, ocencie sobie to sami. Naprawdę no, ma takie troszeczkę wady. Wiecie, ta prędkość maksymalna, yy, ten koszt przejechania stu kilometrów to tak troszeczkę takie znaki zapytania troszeczkę to wszystko pozostawia, co nie zmienia faktu, że jak najbardziej pojazd taki elektryczny tego typu ma dużo, bardzo dużo zalet. Dzięki za oglądanie. Wbijajcie na inne odcinki Prosektorium, zapraszam Was. Sponsorem dzisiejszego odcinka był przełącznik od kierunkowskazów z B M W. Narka.